Cześć Wam! No jesteśmy po Newconie, po sobocie, gdzie byliśmy naszym stoiskiem z domangowaniem. Wielkie dzięki, że tylu Was przyszło nas odwiedzić. Było naprawdę spoko Was poznać, pogadać, zachęcić do naszej akcji. Ja naprawdę czuję się bardzo szczęśliwy, jak to wyszło, jak to poszło. Zaraz Wam pokażę, ile mang uzbieraliśmy, bo to jest naprawdę imponujące. Tak to się prezentuje. Mamy trochę mang dla starszego czytelnika, jak na przykład Gdy zapłaczą cykady, Solanina, Balsamistę, Zamek Ptasiej Klatki, tutaj nie wiem, Podniebnego Orła od Jiro Taniguchiego, mamy Ogród Słów, Głos Zaległej Galaktyki, mamy Hunter x Hunter, Bracia z ulicy, Haganai, Jak leczyć magiczne stworzenia, Bakumana nawet mamy, trzy tomy czarodziejki kropka net, Hanako, Służąca Przewodnicząca, Kakegurui, więc naprawdę świetne mangi nam ofiarowaliście, naszej akcji tak naprawdę, i myślę, że to już daje nam fajny taki start, żeby faktycznie przekazać się do biblioteki. Poza tymi mangami jest jeszcze kilka mang, które przyszły pocztą oraz paczkomatem, ale one są rozsiane między uczestnikami naszej akcji, więc taką, wiecie, pełną listę tych mang i pełny taki zbiór zobaczycie dopiero pewnie przy końcu akcji. Ale naprawdę wygląda to imponująco. Tutaj na Newconie udało nam się uzbierać trzydzieści jeden mang, co już tak naprawdę jest takim fajnym kącikiem mangowym. Jakby to stanęło w jakiejkolwiek bibliotece, to myślę, że nikt nie byłby niezadowolony z wyboru, bo myślę, że dla każdego znajdzie się coś fajnego. Tutaj macie panią pies, która promuje naszą akcję na stoisku. Jest ubrana w yukatę, jak możecie zobaczyć. Bzik również była w yukacie, świetnie wyglądało i to bardzo zachęcało ludzi, więc to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Tu myślę, że Krupcia się nie obrazi, że wrzucam to zdjęcie. Przesiedziała z nami całkiem spory kawałek dnia, zabawiała nas w momencie, kiedy już nam opadaliśmy z siły z promowania akcji, więc wielkie dzięki, że z nami byłaś. Tutaj z samego początku fota, jak jeszcze byliśmy tacy totalnie świeży, Makuda i Mati jest ze mną. Ale to szybko się zmieniło, bo naprawdę gadanie z ludźmi i zachęcanie akcji, zaczepianie strasznie dużo kosztuje, ale to jest takie, wiecie, takie zmęczenie, które daje ogromną satysfakcję i ja się mega cieszę, że, że tam byliśmy. A tu po prostu fota całej Newconowej ekipy. Wielkie dzięki, tak jak mówiłem wcześniej, że przyszliście, pogadaliście, przekazaliście mangi. Robimy coś naprawdę świetnego i kurczę, byle do przodu. Do zobaczenia na Miairando za dwa tygodnie. Mam nadzieję, że również tak licznie nas odwiedzicie. Do zobaczenia!